Głównym celem projektu było poznanie i utrwalenie historii ludzi poprzez nagranie filmu i opracowanie książki. Poprzez realizację filmu dokumentalnego utrwaliliśmy historię ludzi i miejscowości. Najstarsi mieszkańcy Chełmska Śląskiego i okolic mieli możliwość podzielenia się historią swojego życia. Jest to ostatnie pokolenie ludzi, którzy pamiętają czasy sprzed drugiej wojny światowej, czasy wojny oraz lata powojenne. W filmie mogliśmy zaprezentować wywiady z pierwszymi osadnikami wsi, przedstawić dokumenty, źródła historyczne, poznać ludzi, którzy tworzyli naszą dzisiejszą rzeczywistość. Młodzi ludzie zaangażowani w realizację filmu mogli poznać historię Polski, czas pierwszych osiedleńców na dzisiejszych terenach naszego kraju. Poprzez nagrania na płytach ogólnodostępnej projekcji filmu setki osób mogło poznać historię mieszkańców Chełmska Śląskiego i okolic. Zwyczajni sąsiedzi, zwykli starsi ludzie stali się wyjątkowymi bohaterami, przestali być anonimowi, zyskali wielki szacunek znajomych, sąsiadów, młodych ludzi. Niektóre fakty, wydarzenia, wspomnienia odżyły po latach zapomnienia, milczenia, braku możliwości ich prezentacji. Drugą częścią realizowanego projektu było wykonanie książki o ludziach zwykłych i niezwykłych z terenu Chełmska Śląskiego i okolic. W książce zaprezentowaliśmy około stu postaci, które obecnie lub wcześniej zamieszka- zamieszkiwały w Chełmsku Śląskim i okolicznych wsiach. Zostali oni zaprezentowani w postaci czarno-białej fotografii wraz z krótkim opisem ich działalności na rzecz Chełmska Śląskiego i okolic. Podczas projektu zorganizowaliśmy warsztaty fotografii na, dla najmłodszych, ćwiczenia językowe, sposoby prowadzenia wywiadów z ludźmi starszymi. Młodzi ludzie wypracowali zakres zagadnień, tematów, rozmów, które podczas realizacji zostały wykorzystane. Podczas realizacji projektu udało się sprowokować spotkania dwóch pokoleń mieszkańców Chełmska Śląskiego i okolic.